W końcu za rok, jak nie teraz, to kiedyś. Skupiam się na tym,
Wakacje w Mrągowie rozpoczęły się w rytmach hip-hopu. Centrum Kultury i Turystyki przy ogromnej pomocy aktywnej młodzieży zorganizowało koncert, na którym wystąpili mrągowscy artyści i gwiazda KęKę.
Skąd pomysł na takie rozpoczęcie wakacji w Mrągowie?
Pomyśleliśmy, że będzie bardzo fajnie, jeśli zaprezentują się mrągowskie formacje, które bardzo aktywnie włączyły się w ogóle w organizację tej całej imprezy. I oni tak naprawdę na pytanie, kogo zaprosić, kogo by chcieli tutaj usłyszeć w Mrągowie, zaproponowali KęKę. No i tak to się wszystko potoczyło, że zaprosiliśmy, z bardzo fajnym odzewem się to spotkało. Młodzież fajnie się włączyła, jestem pod wielkim wrażeniem, bo i na Facebooku fajnie działali. Także naprawdę wielkie brawa dla Spontan Mixtape, dla Cykacy, dla Gondo, który specjalnie do nas przyjechał, dla Maggy Moroz, która tutaj robiła fajną konferencjerkę i która też wprowadzała wszystkich w fajny klimat. Muszę tutaj dodać, że wielkie podziękowania również dla sponsorów, którzy nas wsparli. Mateusz Wilk, Wilczek One wyszedł z propozycją, żeby w ramach tej imprezy zrobić właśnie graffiti, żeby młodzież zachęcić do tego, żeby fajnie spędzać czas, żeby coś wspólnie robić. No i tak powstała właśnie fajna ścianka z pięknym graffiti. Wsparli nas Galeria Koloru i Centrum Budowlane Mrągowo, za co ogromne podziękowania. Dziękujemy również naszym DJ-om, DJ One to One i DJ Jigba. Oni też tutaj charytatywnie wsparli całą naszą imprezę. Także mamy nadzieję, że mrągowska impreza hip-hopowa była fajna. No i rzeczywiście hip-hopowe zamieszanie zagościło w Mrągowie na dobre.
Na początek wakacji organizujemy koncert dla młodzieży, typowo hip-hopowy. To chyba fajna sprawa właśnie dla was, młodego pokolenia.
Najlepszy pomysł. Pozdrawiam CKiT. <laughs> Nie, no naprawdę, inicjatywa fantastyczna, odzew także fantastyczny, przyjechali ludzie spoza Mrągowa, no jest sztos, naprawdę super.
Czy tak jak myślisz, czy w Mrągowie jest klimat dla hip-hopu w ogóle? Jak obserwujesz i znasz to środowisko? No tutaj wielu ludzi nie ma, część stoi na górze, co ciężko określić, ile tych ludzi jest, ale jak ocenisz środowisko hip-hopowe w Mrągowie?
Rozrasta się przede wszystkim, naprawdę chłopaki robią maksymalnie robotę, teledyski, studio też się tworzy, no jest naprawdę poziom coraz lepszy i coraz więcej twarzy, co mnie też cieszy bardzo pozytywnie.
Siemano Mrągowo, jedno co wiem na pewno jest 2015. 2015. Jesteście tutaj Swoje ręce w górę.
Gwiazdą wieczoru był raper z Radomia KęKę. Na scenie zaprezentował kawałki z pierwszej płyty, która uzyskała statut złotej, a także z nowego krążka pod nazwą Nowe Rzeczy. KęKę występuje w dużych miastach i na dużych koncertach, ale jak sam mówi, chętnie gości na mniejszych imprezach.
Poznań, Sopot, wielkie miasta, dzisiaj Mrągowo. Ludzi pewnie mniej, ale chyba emocje są zawsze związane takie same z każdym koncertem.
Ja, znaczy dla mnie, no wiadomo, że łatwiej się gra, jak jest większa publika i jest żywsza, chociaż to nie jest regułą, czasami jest dużo osób, czasami w małym klubie jest spoko, to żadnej reguły. No dzisiaj pogoda nie dopisała ewidentnie, bo przyjechaliśmy, nie padało, później się zerwała ulewa, taka mazurska, nie wiem, czy to oberwanie chmury czy coś, no ale teraz się przepogodziło, no mam nadzieję, że jeszcze ludzi trochę przyjdzie, ale nie jest źle z tego co widzę, chłopaki grają, będzie dobrze. Siemano Mrągowo, zróbcie to jakiś hałas!
Oprócz koncertu Centrum Kultury i Turystyki zorganizowało wspólne malowanie graffiti. Pod okiem Wilczka każdy mógł spróbować swoich sił w malowaniu sprayem po ścianie.
Powiedz o samej sztuce graffiti, no graffiti wiadomo, wszystkim się kojarzy bardziej z stereotypowo zniszczeniem, a tak naprawdę piękne obrazy powstają też za naszymi plecami.
Graffiti tak, zaczęło się od wandalizmu, zaczęło się to wszystko w Nowym Jorku w latach 80., 70., 80., no ale na dzień dzisiejszy ewoluowało, bo z elementem z graffiti mamy teraz przepiękne murale, które można obejrzeć na przykład tutaj u nas w Mrągowie. Ja akurat przez jakiś czas mieszkałem w Londynie, więc widziałem najwyższą światową czołówkę, jeśli chodzi o murale i wszyscy to są graficiarze, którzy się gdzieś tam przeistoczyli w artystów, którzy robią potężne prace i do tego dążę.
Na koniec zobaczmy skróty występów raperów na mrągowskiej scenie.
Bierzemy wiatr na parkingu, Emil Raper Gnieźno. Wygląda moje rapery, to ten ziom, co tam miał coś w oczach, lecz patrzał kilka pało, przykuje na oko. Jeden przypadek daje mi do myślenia, czemu w tym kraju nie ma wolnego palenia? Czemu dzieciaki idą znów do więzienia? Legalna woda zabija mi z pokolenia. Co z wyborami to nas wygląda nadzieja. Moim premierem zostanie potomek Marleya. Przesadzam trochę, kurwo cię co hajsu zopę. Taka wolna Polska jak wolne konopie. Programy polityczne co chwilę lepsza tłumaczenia tak
Baby też potrafią rapować, poważnie!
Jedziesz
Wszyscy po dekadzie instruktorem kontroli, a ja czuję promienie, będzie szaleć to boli. Moment, chwila, impuls, biegam na startowy pas i zaraz jak baseny ulecę w błoto na tej przestrzeni wysokiej. Robią się tylko one, więc mam wolę popisuj, oddam się choć na moment cennej autonomii,
bo mam milion pomysłów.
Pamięci jak reszta
Teraz stawiam mury, faktom i się odcinam.
Dobrze, że w raju nie liczy się żadna radio rodzina. Energią dumie więc nie ma takiej opcji.
Mnie kurwa powie, to mrągowskie ulice, nimi się przemieszczamy. Północy z Butach, mini światu wygramy. Żyjemy tutaj, tym powietrzem oddychamy. Spontan Mixtape, już mija, po ulicach uderzamy. To mrągowskie ulice, nimi się przemieszczamy. Furą czy z buta, mini światu wygramy. Żyjemy tutaj, tym powietrzem oddychamy. Spontan Mixtape, już mija, po ulicach uderzamy. Poznajesz typa ziom? Show must go on. Ulicami tego miasta właśnie podąża on. Właśnie podąża do zioma, by nagrać zwrotę. Za pierwsze, pierwsze, lepsze dwie jeszcze potem. To ten, co dziecka tu na chodnikach. Ten, co na to miasto czytaj. Ulice w miejscu są puste lub pełne. Dosłownie tak jak
Oczy podnieś w górę ręce, wyostrzone mam zmysły. Całą siłę kieruję na siebie, chcesz ze mną iść ty. To zamknij oczy, podnieś w górę ręce, wyostrzone mam zmysły. Całą siłę kieruję na siebie, chcesz ze mną iść ty. Zamknij oczy, podnieś w górę ręce, wyostrzone mam zmysły. Całą siłę kieruję na siebie, chcesz ze mną iść ty. To zamknij oczy, podnieś w górę ręce. Obrałem cele, to co się zdarzyło jest ich skutkiem. Liczę na siebie, idzie świeże, się nie zatrzymuje. Zamykam oczy, żeby przejrzeć, łapię Co za mną, nieważne, przede mną
jasność. jest tak pięknie w końcu.